Państwowy przewoźnik PKP Intercity kupił 50 starych, wyeksploatowanych wagonów od kolei niemieckich. Sprawa bulwersuje, bo przecież w kraju działa 10 producentów taboru. Stare, ale niemieckie to argument, który skłonił z kolei władze Poznania do zakupu ponad 30-letnich tramwajów. A co skłania prezydenta Warszawy do zakupu kolejnych drzew z Niemiec? O tym Krzysztof Nowina-Konopka.
Równiutko pod linijkę stoją nowe drzewa na ulicy Zgoda w Warszawie. Tak samo wkrótce będzie na Złotej czy Sienkiewicza. W armii króla Fryderyka nie prezentowali się tak żołnierze jak wiązy w okolicach Filharmonii Narodowej. Nic dziwnego, wszystko wskazuje na to, że i drzewa pochodzą z Brandenburgii. Wyparły z dawnych pozycji rodzime okazy.
Pod Filharmonią były tak 4 miłożąby japońskie, 2 klony, 2 akacje i to wycięli. Dlaczego? Nie wiem.
A dlatego, że zrobić miejsce trzeba właśnie brandenburskim wiązom. No bo może mają być takie równiutkie, jak tu.
A, wie pan co? I wszystko musi być równiutkie.
Co nierówniutkie, a rosło wcześniej, kończy tak. Wkrótce w tym rejonie warszawskiego Śródmieścia stanąć ma ponad 160 nowych drzew. Zapytaliśmy ratusz, skąd pochodzą i czy prawdą jest, że z Niemiec. Urzędnicy nie odpowiedzieli, za to wskazówki dały same drzewa. Etykiety, które ktoś zapomniał usunąć, jasno wskazują. Drzew raczej nie dostarczyła polska szkółka. W Warszawie powinny rosnąć drzewa z Polski czy z Niemiec?
Oczywiście, że z Polski.
Dlaczego?
No bo co polskie, to dobre.
Zdaniem ratusza Rafała Trzaskowskiego niemieckie lepsze. Rok temu wyszło na jaw, że kilkaset drzew posadzonych wokół Pałacu Kultury czy na Placu Trzech Krzyży przyjechało z Brandenburgii. Urzędnicy tłumaczyli, że w Polsce w takiej ilości i takiej jakości drzew nie ma. Sprawdziliśmy, nawet tuż pod Warszawą nie brak firm, które dostarczają takich właśnie drzew, także wiązów. Uważa pan, że to dobrze, że ratusz kupuje w Niemczech te drzewa, Brandenburgii, a nie w Polsce?
Polskie są piękne.
Polskie jest piękne i dobre, a także nowoczesne, jak lokomotywy i wagony produkowane choćby przez zakłady Newag w Nowym Sączu. Mimo że w Polsce działa aż 10 producentów taboru kolejowego, państwowy przewoźnik PKP Intercity zdecydował się na zakup 50 starych wagonów od kolei niemieckich.
Preiswelcher betrieblich ebenfalls als Intercity geführt werden, sollen leider
Przyjedzie do nas 50 wagonów Deutsche Bahn Fernverkehr. My kupiliśmy 50 wagonów i zasili one zasoby Intercity i w szybkim tempie będą wagony wprowadzone do eksploatacji.
To repolonizacja a la Tusk, brzmią komentarze.
IC-Linien als ICE-Linien aufgewertet ist, durch neues DB-Rollmaterial zu ersetzen, wird auch weiterhin mit den internationalen
Stare niemieckie wagony trafią na polskie tory. Z kolei wyeksploatowane, bo ponad 30-letnie tramwaje wyjechały na poznańskie ulice.
24 pojazdy wycofane z ruchu w Bonn kupił prezydent Poznania Jacek Jaśkowiak. To nic, że nie spełniają współczesnych wymogów.
70% niskiej podłogi, solidna niemiecka jakość z tamtych czasów, kiedy niemieckie produkty kojarzyły się naprawdę z wysoką jakością.
Debiut tramwaju odbył się podczas parady z okazji 145-lecia komunikacji miejskiej w Poznaniu. Może lepiej, gdyby pozostał jako eksponat. Tego samego dnia tramwaj zepsuł się. Krzysztof Nowina-Konopka, wiadomości wpolsce24.